Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu wideo. Dzisiaj w kalendarzu, tak, rano mieliśmy decyzję Banku Centralnego z Australii, stopy procentowe bez zmian, zgodnie z oczekiwaniami. O ósmej pojawią się dane za chwilę z produkcji przemysłowej w Niemczech. Oczekuje się, że nie ulegnie ona zmianie w maju. Potem z Wielkiej Brytanii dziesiąta trzydzieści produkcja przemysłowa. No i o godzinie osiemnastej strefa euro, szczyt par przywódców strefy euro w sprawie Grecji. No i dwudziesta druga czterdzieści tygodniowa zmiana zapasów ropy. Po nocnym spadku kontraktów na S and P pięćset doszło do odrobienia wszystkich strat. Kontrakty wróciły do oporu na poziomie dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Wydaje mi się, że w krótkim terminie należy oczekiwać teraz jakieś cofnięcie, potem dalsze wzrosty w dłuższej perspektywie możemy wrócić do górnego ograniczenia fazy konsolidacji. Na rynku technologicznym na, na Nasdaqu sytuacja jest analogiczna. Też można oczekiwać na jakieś cofnięcie. Tutaj w dłuższej perspektywie, proszę zobaczyć, możemy oczekiwać tego, że mamy tutaj formację podwójnego dołka. Rynek niemiecki jest słabszy, ale w tej perspektywie krótkoterminowej oczekuję na ruch do góry. Tutaj mamy wczorajsze dwa lokalne szczyty. Po ich przełamaniu otworzy się droga do poziomu jedenaście sto czterdzieści i w dłuższej perspektywie wyżej jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt. Na polskim rynku oczekuję na odreagowanie. Opór jest na poziomie dwa tysiące trzysta trzydzieści. Natomiast no, myślę, że nie uda się próba przełamania wsparcia na kontraktach na poziomie około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Na wykresie euro-dolara po nocnym spadku doszło do odbicia, potem korekta. W krótkim terminie możliwe cofnięcie i teraz tak, narysowałem tutaj scenariusz bardziej pesymistyczny, mianowicie moż-, można było oczekiwać tego, że już tutaj to wsparcie zostanie obronione i potem już z tego poziomu rozpoczną się, rozpoczną się wzrosty. No ale możliwe jest również to, że spadniemy do wczorajszego dołka, będziemy mieli też jeszcze test tego dołka. Próbę przełamania, przełamania tych tutaj wsparć nie powinny się udać, w efekcie potem można było oczekiwać na moc-, na mocniejszy ruch w górę. Celem jego byłby ruch tak na te wczorajsze szczyty w rejonie około jeden jedenaście.
I potem bardzo silny opór na poziomie jeden jedenaście dziesięć. Jeżeli dojdzie do jego przebicia, to w dłuższej perspektywie czasu możliwy powrót tutaj na te opory między jeden dwanaście trzydzieści i jeden dwanaście siedemdziesiąt pięć. Sytuacja na wykresie dolara do złotego wygląda w ten sposób, że w krótkim terminie możliwy byłby tutaj jeszcze jakiś ruch do góry. Potem próba przełamania tutaj tych trzech szczytów nie powinna się udać, możliwe jest cofnięcie. No ale w dłuższej perspektywie niestety grozi nam to, że możemy wrócić na poziom trzy dziewięćdziesiąt siedem. Krótkoterminowa sytuacja na złocie wygląda w ten sposób, że po wczorajszym nocnym wzroście doszło do spadków. Nie udała się próba przełamania tutaj tych lokalnych dołków. Rynek ruszył bardzo mocno w górę. Z powrotem wróciliśmy na, na nocny szczyt, potem rynek się cofnął. Wydaje się, że próby przełamywania tutaj tych ważnych wsparć na razie się nie udały. Tutaj mamy ważny krótkoterminowy opór. Jeżeli on zostanie przebity, wtedy możemy wrócić na te dwa lokalne szczyty i w efekcie, jeśli popatrzymy sobie na strukturę spadków tutaj z tego szczytu i późniejsze tutaj odbicie, to mamy tylko trójkę. Tutaj byłoby A, B, C. Gdybyśmy mieli mieć silniejszy trend, no to tutaj powinna być fala trzecia. No, struktura fali trzeciej jest taka, jako, jaka widać, czyli yy, nie ma tutaj pięciofalowej struktury. Nie jest ona silna, w związku z tym bardziej by to pasowało do po prostu dużej spadkowej trójki. W efekcie może się okazać, że rynek ruszy tutaj na ten lokalny szczyt, to jest poziom około tysiąc sto osiemdziesiąt siedem i dopiero potem w dłuższej perspektywie czasu można byłoby oczekiwać tego, że kurs złota zacznie spadać. Na wykresie cen ropy doszło wczoraj do dalszych spadków, doszliśmy do poziomu pięćdziesiąt dwa i pół. Mamy niewielkie odbicie. Wydaje się, że z tego szczytu mamy taką strukturę, że była fala pierwsza, potem była fala druga. Następnie tutaj moglibyśmy mieć zakończoną falę trzecią. Przed nami byłoby jakieś odbicie w postaci fali czwartej. W dalszej perspektywie jeszcze możliwy byłby ruch w dół w postaci fali piątej. No i teraz tak, po wybiciu w dół z kilkutygodniowej fazy konsolidacji dotarliśmy mniej więcej do targetu, który by wynikał z szerokości tej konsolidacji, czyli do poziomu około pięćdziesiąt dwa. A więc to jest drugi argument, który by wskazywał na to, na to, że możliwy, możliwy byłby jakiś na przykład korekcyjny ruch do góry. Dziękuję za uwagę, to wszystko. Zapraszam na godzinę osiemnastą, jak co tydzień we wtorek, omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach i jak to wykorzystać w tradingu. Do usłyszenia.